Witam na kolejnej prezentacji. W dniu dzisiejszym do naszej oferty trafi Ford S-Max w wersji Titanium, rok produkcji 2016, pierwsza rejestracja 2017. Przebieg samochodu niesamowity jak na 8-letniego czy 7-letniego diesla, bo niewiele ponad 160 tysięcy kilometrów, pełny serwis ASO, wzorowa historia, auto jest bezkolizyjne, całe w fabrycznym lakierze i to, co się udało już zmienić, gdy ten samochód przyjechał do Polski, on przyjechał na kołach zimowych, ale z uwagi, żeby ten samochód miał taki lepszy look wizualny, założyliśmy opony letnie, koła letnie. Tutaj są dziewiętnastki, opona marki Dunlop, rocznik 2023. To, co już pokazałem na samym wstępie, auto ma nowe hamulce z przodu i z tyłu. Koła zimowe, te, które były, oczywiście przekażemy konkretnie zainteresowanemu nabywcy do tego pojazdu. Myślę, że już zimy nie będzie, więc z powrotem tej przekładki nie trzeba będzie po prostu robić. Lakier, jak widać, biały, jest to Frozen White. Wersja siedmioosobowa z dachem panoramicznym. Lakier w samochodzie jest utrzymany w stanie wzorowym. Czujniki parkowania przód, tył. Podgrzewana przednia szyba. Dach panoramiczny. Przejdźmy do wnętrza pojazdu. Wnętrze pojazdu utrzymane w idealnym stanie. Półskóra, alkantara, panorama, fotel kierowcy elektrycznie ustawiany, funkcja pamięci Sync 3. Oprócz tego nawigacja, kamera cofania, podgrzewane fotele, asystent pasa ruchu. To między innymi jest w tym samochodzie. Roleta.
Fotel kierowcy, przepraszam, pasażera, również elektryczna regulacja. Tak to wszystko wygląda. Elektryczna klapa bagażnika. Tutaj już mamy ładnie spakowane te cztery koła zimowe i cofamy się teraz do dnia wczorajszego, kiedy były zmieniane, to zobaczycie, jak to auto wyglądało na tamtych kołach. Mamy Forda na podnośniku z uwagi na wymianę kół.
A macie jakieś małe auto?
I mogę pokazać, jak wygląda od spodu. Nawet nie ma najmniejszego nalotu.
Macie może jakieś małe auto?
Zaraz pogadamy. Tu mamy Bilsteina. 19 już jest założona. To będzie w zestawie dla konkretnego nabywcy i jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda tutaj z tyłu. Pokazałem, jak auto wygląda świetnie od spodu. Teraz tak, tutaj mamy taki worek z myszką Miki, ale to nie jest tak, że jakieś niemieckie dziecko nosiło w tym buty do szkoły. Tutaj mamy dopinany hak holowniczy. Historia serwisowa. Wszystko w Fordzie. Ale skupmy się tutaj na takich rzeczach najważniejszych, najświeższych. Badanie techniczne TIF wykonane w Ludwigsburgu 13 czerwca 2023 roku na górze numer WIN. Było to wykonane przy przebiegu 137 tysięcy kilometrów i TIF mamy ważny do czerwca 2025 roku. I dwie takie najświeższe faktury. Może najpierw ta, 1 wrzesień 2022, bo ktoś się będzie pytał, kiedy był wymieniany olej w skrzyni. Jest to faktura z autoryzowanego serwisu Forda, przebieg 127 tysięcy kilometrów, 22 rok, wrzesień, 1200 euro. Tutaj był wymieniany w samochodzie chłodnica EGR-u.
I oprócz tego olej w automatycznej skrzyni biegów. Także no, mamy na tym oleju zrobione tak naprawdę w te 2 lata 127 miał, teraz ma 166, no niecałe 30 tysięcy. I taka druga, najważniejsza faktura z tych najświeższych, to co pokazywałem też, jak samochód przyjechał z zagranicy, rozrząd, pompa wody. 9 luty 2024, kwota na niecałe 1000 euro. I tutaj mamy rozrząd, pompę wody. To z takich właśnie najważniejszych kwestii. Także to mamy z głowy i przechodzimy jeszcze na koniec do pomiaru powłoki lakierniczej. Zaczynamy od maski. Maska w lakierze oryginalnym, strona prawa, błotnik, lakier oryginalny, drzwi. Także prawa strona lakier oryginalny. Tutaj mamy plastik, możemy zmierzyć tutaj. Tutaj mamy lakier oryginalny. I strona lewa od góry lakier oryginalny, lewy błotnik. Czy drzwi lakier oryginalny, błotnik lakier oryginalny. No i co, dach został tylko do zmierzenia w małym fragmencie. Dach w oryginale. Przypadkowo dotknąłem, otworzyłem. Także mamy cały samochód w fabrycznej powłoce lakierniczej. Zapraszam do kontaktu osoby zainteresowane i przypominam, że koła zimowe też konkretna osoba dostanie. Pozdrawiam.